Budujesz biznes sieciowy i zastanawiasz się, jak ten biznes budować za pomocą Facebooka. Dam Ci dzisiaj taki prosty, krótki skrypt, który będziesz mógł wykorzystać i dzięki któremu nie będziesz taki nachalny, nie będziesz naciskać danej osoby, żeby ją koniecznie zrekrutować, ale taki prosty, nienachalny, delikatny sposób zaprosisz ją do pokazania swojej prezentacji biznesowej. Jednak zanim przejdziemy do konkretów, jesteś pierwszy raz na tym kanale, pierwszy raz mnie oglądasz, ja nazywam się Paweł Grzech i ja działam tak w internecie średnio od 2009 roku i ja łączę dwa światy, świat marketingu internetowego z biznesem sieciowym. Ja dokładnie wiem, co działa, co nie działa, ponieważ w tym czasie dużo zepsułem, ale też dużo fajnych rzeczy udało mi się zbudować, fajnych systemów marketingowych udało mi się stworzyć. Dlatego wiem mniej więcej, co działa i co nie i mogę Ci pokazać dokładnie, jak i co robić. Jeśli masz jakieś pytania, oczywiście pisz poniżej w komentarzu. Jeśli chcesz, oglądasz mnie na YouTubie, to sobie zasubskrybuj ten kanał. Dzięki temu dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. I teraz przechodzimy już do tematu. O Facebooku można mówić wiele rzeczy. Jest taki, taki, jest fajny, niefajny, ale prawda jest taka, że Facebook to jedno z podstawowych narzędzi, które bez problemu i darmowych narzędzi, bezpłatnych też narzędzi, które bez problemu możesz wykorzystać do budowy swojego biznesu sieciowego i są osoby, które tylko i wyłącznie na Facebooku zbudowały naprawdę potężne struktury i zarabiają fajne pieniądze w Polsce i również za granicą. Dlatego Facebook to jest tak naprawdę podstawowe narzędzie pracy. Dlatego warto się z nim zapoznać, warto też w odpowiedni sposób prowadzić swój profil na Facebooku, ponieważ jak rozmawiasz z ludźmi, oni zawsze na Ciebie będą patrzeć, nie? Oni zawsze będą Cię obserwować, zawsze Ciebie sprawdzą, co piszesz, jak wyglądasz. Dlatego zanim zaczniesz jakiekolwiek działania, odpowiednio ogarnij swój profil na Facebooku. Jak to zrobić? Mamy szkolenia w Akademii na ten temat, możesz sobie to bez problemu sprawdzić. Link do Akademii masz też poniżej pod tym filmem wideo. Właśnie w Akademii też uczymy konkretnie krok po kroku, jak działać na Facebooku, ale nie tylko. I teraz taki prosty skrypt. Jak to robić? Ale zanim ten skrypt pokażę, mam dla Ciebie takie kilka takich wskazówek dodatkowych. Czego nie robić też na Facebooku. Nie? Jeśli rozmawiasz z daną osobą, spójrz teraz na ekran, to też nie bądź taki nachalny, nie przekonuj ludzi na siłę. Sprawdzaj, czy dana osoba jest otwarta na propozycję. Sprawdź, czy ona jest otwarta. Nie bądź taki nachalny, nie biegaj z tymi ludźmi, nie namawiaj ich na siłę, że koniecznie muszą to sprawdzić, to jest biznes życia, który odmieni ich życie, już będą jeździć, nie wiem, na słoniach, latać samolotami, jeździć na wakacje i nigdy w życiu nie dostaną zatwardzenia. Nie bądź taki, nie bądź nachalny, nie przekonuj na siłę, nie naciskaj. Nie? Też druga sprawa, nie trać za dużo czasu. Jeśli dana osoba odmawia, to nie biegaj właśnie za nią i nie naciskaj. Nie trać tego czasu, bo naprawdę czas to jest jedna z ważniejszych, albo najważniejsza wartość, którą posiadamy, dlatego nie trać czasu, nie naciskaj, nie lataj z tymi ludźmi w nieskończoność. Nie? I również nie utknij w czymś takim, jak tu mam telefon, na wiecznym budowaniu relacji, nie? Że tylko przez miesiące, przez lata budujesz z daną osobą relacje i w ogóle nie zadajesz jej pytania o możliwość, o prezentację biznesu. Czyli tylko piszesz, hej, co u Ciebie słychać, ale fajnie, zajebiście, super, jesteś taki fajny, super, niesamowity, wysyłasz jakieś tam buźki, inne dziwne rzeczy przez kilka lat i nigdy nie zadajesz pytania, czy może jesteś zainteresowany biznesem. Tylko budować relacje. Nie rób tego, bo to jest też oczywiście strata czasu. Nie tak naprawdę.
I teraz kilka rzeczy, których warto pamiętać też, czyli Twoja propozycja, zaproszenie te biznesowe musi być krótkie i proste. Nie wysyłaj takich wielkich regułek na, nie wiem, 50 stron A4. Jak dostajesz na przykład na Facebooku jakąś wielką regułkę, to i tak jej nie czytasz, nie? Taka wielka regułka kopiuj wklej, tak jej nie czytasz. Dlatego ta propozycja, to takie zapytanie o możliwość prezentacji biznesowej, niech będzie krótkie i proste, niech dziesięciolatek to zrozumie. I też najlepiej taka wskazówka, nagrywaj audio albo nawet wideo. To działa lepiej niż tekst. Audio będzie działać lepiej niż pisany tekst, ponieważ jak piszesz teksty takie pisane, to ludzie też często myślą, że to jest jakaś regułka, którą po prostu kopiujesz i wklejasz. A jak nagrasz audio, to trochę tego czasu też trochę tej osobie poświęcisz. Czyli nie tracisz dużo czasu, bo to audio jest krótkie, tylko otwierasz, no bierzesz telefon, nagrywasz kilkusekundowe audio i wszystko. To jest naprawdę proste, szybkie i nawet czasami szybciej nagrasz audio niż napiszesz tekst. Druga też sprawa, właśnie nie naciskaj, ponieważ popsujesz w taki sposób relacje. Tak jak było wcześniej, jak będziesz naciskać, latać z tymi osobami, <clears throat> na siłę ich przekonywać, to psujesz sobie relację z tą daną osobą, a Ty musisz budować swoją listę, powiększać swoją społeczność. Nie? Czyli nie psuj relacji, buduj tą listę. Nawet jak osoba odmówi, to nie psuj tej relacji z nią. Wzbudzaj też trochę zaciekawienie swoim profilem, swoją osobą i też nie obrażaj swojego rozmówcy. Jeśli ten rozmówca ci odmówi, to nie rób czegoś takiego, że on będzie się dziwnie czuć ze swoją decyzją, że będzie się czuć nieswojo, będzie taki, nie wiem, wkurzony na ciebie, obrażony, bo też takie sytuacje słyszałem nieraz, że jeśli rozmawiał networker z daną osobą i ta osoba nie była zainteresowana biznesem, to on tak jej odpowiedział, że przez to, że odmówiła, i to jest na faktach, jak to czytałem, te wypowiedzi, że przez to, że ta osoba odmówiła, to jej życie będzie złe, słabe, będzie wiecznie siedzieć na tym etacie i tak dalej, i tak dalej. Nie rób takich rzeczy, to jest głupie, słabe, bezsensowne i przez to też, przez takie durne zachowania tępych networkerów, którzy w taki sposób działają, ta branża też ma popsutą, można powiedzieć, opinię, nie? Przez takie dziwne zachowanie, bo branża sama w sobie nie jest zła, tylko zawsze coś musi człowiek zepsuć, nie? Zawsze człowiek coś musi popsuć jakiś tam, nie? Dlatego nie rób czegoś takiego, że twój rozmówca, jeśli odmówi ci, nie będzie zainteresowany twoim biznesem, to nie rób czegoś takiego, że on będzie się czuć taki nieswojo, nie? Nie pal mostów za sobą, bo do tej osoby możesz zawsze wrócić później. Dlatego też ważne jest to, żeby swój profil na Facebooku też prowadzić w taki czysty, fajny, prosty sposób, taki trochę wzbudzać zaciekawienie, pokazywać swoją twarz, trochę o biznesie napisać, jakieś dawać fajne wskazówki, żeby ten profil fajnie też właśnie prowadzić, nie? Bo dana osoba też będzie Cię obserwować. Jak ona zobaczy, że Ty w tym samym temacie działasz na przykład przez kilka miesięcy, przez kilka lat, to za rok, za dwa i takie sytuacje były nieraz, może Ciebie wrócić i sama się odezwać. Nie? Dlatego nie pal mostów, nie rób tak czegoś takiego, żeby ta osoba, z którą Ty rozmawiasz, czuła się nieswojo. I teraz prosty skrypt. Przeczytaj sobie. Prosty skrypt, który możesz wysłać danej osobie. Pracuję nad czymś bardzo ciekawym, może to dla Ciebie, a może nie. Jesteś na tyle otwarty, aby rzucić okiem? Jeśli nie, to nie ma problemu. Proste, bardzo prosty, krótki tekst, który możesz wysłać danej osobie, a najlepiej nawet audio. I teraz dam Ci jeszcze drugą wersję, trochę dłuższą, ale też prostą. Posłuchaj.
Pracuję nad czymś bardzo ciekawym i tak sobie ostatnio pomyślałem o Tobie. Pytam z ciekawości, czy znasz może kogoś, czy nie on, ale czy znasz może kogoś, kto chciałby nauczyć się zarabiania za pomocą Facebooka. To są proste metody działania, które nie wymagają doświadczenia i można działać w 100% z domu. Może komuś się to przyda. Znasz kogoś? Jeśli nie, to nie ma problemu. Takie dwa warianty, które możesz dopasować pod siebie. Mówię, najlepiej nagrywać audio. I tu w tej drugiej wersji ty pytasz tą osobę, czy ona kogoś zna, czyli tak jakby bezpośrednio jej nie zadajesz tego pytania, czy ona chce, ale czy kogoś zna, komu możesz pomóc, komu możesz pokazać, kogo możesz nauczyć, jak zarabiać za pomocą Facebooka, zbudować fajny biznes. Nie? Proste metody, w 100% działa z domu, proste metody, czy kogoś znasz, nie? I wtedy ta osoba może zapytać, a pokaż, co tam masz, na przykład, nie? Jeśli odmówi, to mówisz, nie ma problemu, super, fajnie, że jesteś i dalej tam robisz swoje, idziesz, przechodzisz do kolejnej osoby, nie? Ale nie palisz mostów, nie obrażasz jej, nie powodujesz, żeby ona się dziwnie, dziwnie czuła, nie? Z tą, że Ci odmówiła. I pamiętaj o tym, wysyłaj takie krótkie pytania, na przykład do 5 osób dziennie. Takie zaproszenie do prezentacji biznesu, do pokazania biznesu. Staraj się wysyłać takie proste pytania, najlepiej audio, przynajmniej do 5 osób dziennie. Czyli zapytanie o biznes do 5 osób dziennie. Wtedy naprawdę z czasem możesz swój biznes rozbudować. A jak na przykład budować ten biznes, jak zdobywać kontakty i tak dalej, to już krok po kroku uczymy w naszej akademii, do której link dostaniesz poniżej. To też w karcie pojawi się film wideo, gdzie omawiam, jakie bonusy dostaniesz w akademii. Nie? Jeśli oglądasz na YouTubie. Jeśli oglądasz na Facebooku, to gdzieś tutaj w opisie też jest link do akademii. Jeśli masz jakieś pytania, pisz poniżej. Jak mówię, jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zasubskrybuj sobie ten kanał, wtedy dostaniesz powiadomienia też o kolejnych filmach wideo i żadne filmy ci nie uciekną. Czyli pamiętaj, nie pal mostów, bądź taki fajny, życiowy, prawdziwy, nie używaj jakichś dziwnych skryptów, to masz proste dwa skrypty, które możesz na przemian dopasować do siebie troszkę i je po prostu wysyłaj najlepiej jako audio. Audio czasami możesz wyślesz szybciej, nagrasz szybciej audio niż piszesz tekst tak naprawdę. I też jest taka wskazówka, unikaj robienia kopiuj wklej. Jeśli wysyłasz teksty, to jak robisz kopiuj wklej, to Facebook tego nie lubi. Jeśli za często będziesz to robić, to Facebook naprawdę tego nie lubi i tam może Ci to namieszać, nie? Czasami. Dlatego najlepiej nagrać krótkie audio, to jest kilka sekund i przechodzisz dalej. Nie? Okej. Jeśli masz pytania, pisz poniżej i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!